Dzisiaj pokażę Wam, jak szykuję się do e, lotów w zimę, kiedy mamy minusową temperaturę. Jadąc na latanie w domu już się ubieram na cebulkę, parę warstw, kombinezon, na to jeszcze polar. Zaraz tą bluzę od Trifly z kominiarką, na to kask i tak dalej. Tutaj jeszcze komin przyjdzie, żeby ciepło na szyi zatrzymać. E, za chwilę się rozgrzeję. Wszystkie... E, tutaj zwłaszcza mam problem z barkiem, więc przede wszystkim bark rozgrzeję. Widzę, się pięknie przejaśnia, będzie mega, wiatrowo super. Pamiętajcie, napęd powinniśmy odpalać na plecach. Ale z racji tego, że ja go muszę rozgrzać, że on musi postać z jakieś dziesięć minut i się rozgrzać, zostawiam go na ziemi, ale upewniam się, że na pewno manetka jest w pozycji zero. W Skyu bardzo fajnie to słychać. Jeśli mam w pozycji zero, e, więc mogę odpalić, ale odpalam również z taką myślą, że ten napęd w każdej chwili może mnie zaatakować, więc trzeba być przygotowanym na taką ewentualność. Włączam ssanie, upewniam się, że gaz jest oddany, napęd stoi stabilnie, no i palimy. Niebo się przeciera, jak napęd mi nie zamarznie, to zaraz tam pomiędzy tymi chmurami się pobawię. No to co, jestem gotowy do startu, ściągam osłonę z chłodnicy tylko, skrzydło już gotowe, w osi wiatru startuję. Natomiast y, samego startu Wam nie pokażę, ponieważ muszę kamerę schować do kieszeni, a później dopiero w powietrzu ją wyciągnę i będziecie widzieli już ujęcia z góry. To tymczasem. No i wylądowałem, <coughs> bo wtedy ciepełko wraca na ręce. Teraz się rozłożę i wtedy już mogę dwa razy dłużej śmiało polatać. Także bo było troszkę chłodno w ręce. Teraz chwilę czekania, rozłożę i będzie z dwadzieścia minut do pół godziny.
Prrr, się rozpędził. Się rozpędził ten warpik. No i tak to wygląda. Tak wygląda latanko. Cudownie. Szkoda, że więcej słońca nie było, ale i tak było super. Teraz to wszystko pakuję do busa i uciekam.